Dzień dobry, moi drodzy, nowy dodatek wdziera się do świata kart Pokemon Battle Styles. Dzień dobry, co do zestawu Battle Styles, tak właśnie wygląda zestaw prerelease'owy, który możecie sobie zakupić. W wielu jeszcze sklepach jest dostępny. Zapraszam również na turniej prerelease'owy, który będę organizował przez kamerki, także polega to na tym, że z takiego zestawu składacie sobie talię 40 kart i gramy po prostu w karty dla zabawy, for fun. A teraz przechodzimy do openingu. W takim układzie, gdy kupujecie zestaw prerelease'owy w tym momencie, dostajecie to, co dostają gracze w prawdziwych turniejach prerelease'owych, kiedy jeszcze były te turnieje grane. Zatem dostajecie zestaw tego preboxa plus 3 dodatkowe boosterki z zestawu Battle Styles, ale tylko z tego można złożyć talię. Dobra, zaczynamy od zestawu. Promki są 4, jak zwykle, dostępne i widzicie je w tym momencie na ekranie. A ja trafiam Bronzonga. Tutaj jakieś notki o budowaniu talii. Bronzong. Można przenosić metalowe energie z Pokemona do Pokemona. To jest ciekawa opcja. Rozdzielam sobie te boostery tylko, żeby móc użyć tych do talii, a na razie otwieram wam zestaw prekitowy. Proszę bardzo. Co my tu mamy? Ja jestem Bronzong. Promkowy. Może na razie te boostery odłożę na bok, a tu będę pokazywał kartę, odkładał. Bruno Single Strike. Alister to już znaliśmy. Sonia. Single Strike Energy, nowa mechanika Single Strike i Rapid Strike i widzę, że trafiłem na deck Single Strike, także Houndour i Houndoom razy 2, Stone Journey, Single Strike, Quick Ball zawsze przydatny do talii, Sonia, Dan, Bronzor, Indeedee, dwa Zubaty, dwa Golbaty i dwa Krobaty. To w zestawie prerelease'owym. Spoko zestaw, akceptuję. Podoba mi się Bronzong jako promka, chociaż chyba bardziej bym chciał Octillery. Ale już go ładuję do koszulki. Taki Bronzong. Imo fajny. Fajny, fajny. Bronzong zostaje z nami, reszta na razie idzie w odstawkę. I co? Czas na 4 boostery z prerelease'a. One tak dotykowo różnią się. Nie, w sumie się nie różnią. Zawsze były te luźniejsze z prerelease'a boostery niż z booster boxa, ale te wydaje mi się, że są tak samo luźne. Znaczy ciężko, ciężko ocenić. No i muszę je otworzyć.
Co już jest problematyczne. Co w zestawie Battle Styles? 183 karty. Kilka z nich na pewno będzie bardziej lub mniej grywalna. Ale są potencjały. Jest Urshifu, Rapid Strike i Single Strike. Oba mogą być dobre. Tepig, Single Strike. Energia. Rapid Strike Energy. Proszę bardzo. Te dodatkowe energie też będą dobre, specjalne. Phoebe. Heatmor. X-Sharp wraca, X-Sharp wraca do gry i Sandaconda Holo. Holo, holo. Okej. Holo to sobie włożę do koszulki. Niech ma. Niech ma w koszulce. Ma w koszulce być. Lecimy dalej. Co bym oczekiwał? Co chciałbym trafić w tym secie? No te Urshifu najbardziej, tak mi się wydaje. I wszystko, co jest grywalne, tak naprawdę nie zależy mi to jakoś szczególnie na drogich kartach i takich tu też nie będzie dużo. Bronzor, Cacnea, Spoink! Rapid Strike, Scroll of Swirls, Cacturne, Rapid Strike Energy znowu, Urn of Vitality i Mimikyu V. Ej, Mimikyu jest ładny. Fajna karta. Podoba mi się. When you put this Pokemon from your hand onto your bench during your turn, you may prevent all damage done to this Mimikyu V. O, spoko. Tylko że atak taki sobie. Chociaż może ma potencjał. Z jedną energię. Ciekawe. Ciekawy jest ten Mimikyu. Ciekawy, ciekawy. Może jakiś deck na Mimikyu powstanie. Do prerelease'a wydaje się też dosyć, dosyć ciekawą opcją. Lecimy dalej. Zaspoilerowałem kod. Niedobrze. 4 za 2. Salandit. Bellsprout. Mienfoo Rapid Strike. Yamper. Glameow. O, czarny Morpeko. Doublade. Cheryl. Cacturne i Tapu Koko VMAX. Chciałem trafić tę kartę, bo mi się podoba ten atak. Jest ciekawy. Proszę bardzo, VMAX Tapu Koko, ale jak nie trafię Tapu Koko V z ostatniego boostera, to nie będę mógł go użyć. Tapu Koko VMAXa na prerelease'ie, bo nie mam podstawki. Ale fajny, fajny. Tapu Koko VMAX podoba mi się. Podoba mi się ta opcja. Otwieramy dalej. Otwieramy dalej.
4 za 2. Proszę bardzo. Murkrow. Tepig. Honedge. O, Honedge z kwiatuszkiem. Tu jest jakaś historia ukryta. Tu coś leży. Electabuzz. Baltoy. Single Strike Energy. Fajnie, fajnie. Podoba mi się trafianie specjalnych energii. One mogą się okazać grywalne w dziwnych momentach. I Vivillon. Okej. I to tyle, jeśli chodzi o pre-release. Kit. Czas na trzy wolne boostery. Arty na boosterach są jakieś. Nie, to spoko. Sporo z tego setu mi się podoba rzeczy. Nie ukrywam, że trochę nawet bardziej mi się ten set podoba niż Shining Fates. Bo wolę takie sety zwykłe, tak to określę, niż sety jakieś kolekcjonerskie. Bardziej jestem jednak graczem niż kolekcjonerem. Bronzor, Cacnea, Gliscor i Galarian Mr. Rime. Nieholograficzny, to zostaje tutaj, nie mieszam tych kart. Chociaż najwyżej sobie potem obczaję jeszcze raz ten opening. Jakbym miał jakiś problem z rozpoznaniem. Co jest skąd. 4 za 2. Glameow, Silicobra, Frillish. Ten mi się Pokemon podoba. Taki o. Houndour, Scatterbug, Energia, Fan of Waves, Dottler, Indeedee, Tooljammer i Stoutland V. Spoko. Nie wydaje się to dość dobra karta, dość grywalna, ale to jest V-ka. Zawsze miło ją zobaczyć. V-ek nie pomylę na pewno, także tutaj sobie ją kładę. I ostatni booster na dziś. Honedge, Gligar, Electabuzz, Bellsprout, Bronzor, Energia Crudan't, Tower of Waters, Korrina's Focus. Mech, takie sobie. Electivire i Marowak z Battle Armorem. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o dodatku Battle Styles, bo mi się podoba. Bo dla mnie ten dodatek jest ciekawy. Dla mnie ten dodatek może wnieść kilka, kilka fajnych mechanik do mety. Kilka fajnych rzeczy w karty Pokemon. Target Whistle wraca pod inną nazwą, to jest w ogóle ciekawa sprawa. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, dobrego weekendu. Pa, pa!